Siema! Zaczynajmy z tej strony Majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Horizon Zero Dawn. Jesteśmy w naszej jaskini, w naszej górze matki, czy coś takiego i idziemy teraz do przodu, zobaczmy. Poprzednio byliśmy gotowi, ja wciąż jestem gotowy, więc zobaczmy, co się teraz wydarzy.
5 minut 1.
Widzę, że jesteś w środku.
Oj tak, Sylence.
Czułam, że możesz się odezwać.
No siema.
Zaczynamy?
Ja nie przestałam.
No jaka ziom? Tutaj już widzę, jakaś zagadka chyba będzie, albo po prostu muszę przejść przez te drzwi, co nie jest wykluczone. Tak jest, dopisałem sobie już masę rzeczy. A wystarczy pójść. Uuu, a co to? Porzucona lalka. Więc ty jesteś Eileithyia, co?
Więc to jest Eileithyia.
A, skąd oni wzięli?
Tutaj przyszłam na świat.
What the hell?
Tu cię stworzono.
Co to? Drzwi bunkra? Więcej drzwi bunkra? Dziwne rzeczy. Tu jest... Wait a minute. A dobra, to są komputery. Ja myślałem, że to już są jakieś, wiecie, próbki ludzi. Dobra, chodźmy tam dookoła zobaczyć co... Uuu, a what the, co to jest?
Minął kolejny dzień.
Znaczy światło zgasło.
Omnibot.
Nie chcę jeszcze spać, matko.
Ja wiem, ale najwyższa pora iść spać.
Ja nie. Jestem dziś królem. Słuchajcie mnie. Chcę zobaczyć słońce. Tylko takie prawdziwe.
Jak przyjdzie czas, dzieci.
Jak przyjdzie czas, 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 jak przyjdzie czas.
Ło. Co jest? Dobra. O Boże, mój ty jedyny. Co tutaj się wydarzyło w ogóle? Czemu oni tutaj poginęli?
Kiedyś? Ty ciągle tak mówisz.
Chcemy teraz!
Tam jest super!
A, słońce, tak?
Ojcze, już!
Czy że co?
Dzieci? Ten obszar jest jeszcze niedostępny.
Brać go!
Wykryto fizyczną agresję.
What the hell?
Fizyczna agresja niedozwolona.
Twoja jest.
Cholerni strażnicy!
Dzieci, mogę wam jakoś pomóc?
Won, uzdrawiaczko!
Lena, nabiłaś sobie guza.
Co tu się dzieje? Czyli, że dzieci w sumie wszczęły bunt i...
Wygląda na to, że nie przepadali za tymi drzwiami.
Nie chciały się przed nimi otworzyć.
Czekaj na Identiscan.
To jasne, że ich nienawidzili.
Tożsamość genetyczna potwierdzona. Autoryzacja wejścia. Witam, doktor Sobeck. Może pani kontynuować.
Wow, czyli chwila, w momencie...
Witamy w miejscu nauki.
Wygląda to, że ogólnie dzieci zrobiły bunt i rozwaliły całą tą tutaj infrastrukturę tego wszystkiego, bo w końcu pewnie się tutaj dostały.
Więc co to było za miejsce?
Marzenie o Apollo. Nieurzeczywistnione.
Dlaczego?
Co to?
Witaj, dziecko. Jestem Samina. Dzisiaj ważny dzień. Początek nauki w szkole. Tylu rzeczy się tu nauczysz. Będziesz mieć ogromne możliwości.
What the hell?
Uwaga!
Witaj, dziecko. Jestem Samina.
Dzisiaj ważny dzień.
Czekaj.
Początek nauki w szkole.
Drugi raz?
Tylu rzeczy się tu nauczy.
To samo?
Witaj, dziecko. Jestem Samina.
What the...
Dzisiaj ważny dzień.
To nie wygląda dobrze.
Początek nauki w szkole. Tylu rzeczy się tu nauczysz.
Dobra.
Będziesz mieć ogromne możliwości.
Daj mi spokój.
Uwaga! Nieprawidłowość. Apollo niedostępny.
Apollo niedostępny?
Witaj, dziecko. Jestem Samina.
Miałaś rację.
Dzisiaj ważny dzień.
To jest cmentarzysko.
Początek nauki w szkole.
Prosektorium wiedzy.
Tylu rzeczy się tu nauczysz.
Ile moglibyśmy osiągnąć, gdybyśmy mieli do niego dostęp?
Będziesz mieć ogromne możliwości.
Ty.
Może jest jakiś sposób, by to naprawić.
Uwaga!
Co tutaj się dzieje?
Nieprawidłowość.
Ale nie po to tu przybyłam.
Apollo niedostępny.
Jasne. Czym jest skarbnica ludzkiej wiedzy w porównaniu z pochodzeniem jednej dziewczyny?
Dobra, ale to chyba nie tutaj, muszę chyba stąd wyjść, nie?
Szukaj dalej.
Tak zrobię.
Czekajcie. Czy ja tu... Wait a minute. Tam nie ma żadnych drzwi, to są jedyne drzwi, czyli tutaj ogólnie nie ma nic, co by nas w jakiś sposób interesowało. Idziemy dalej, idziemy dalej. Co tutaj mamy? Więcej Samin? Lekcja 57.
A więc tutaj żyje?
Niebieski to kolor nieba. Biały to kolor chmur.
Ale jak wygląda niebo?
Wszystko jest połamane albo uwalone farbą.
Żółty to kolor słońca. Zielony to kolor traw.
Jak długo mnie tu żyło?
Kwiaty mają każdy kolor. Popatrz tu. Pszczoły są żółto-czarne i lubią kwiatki. No to są.
Okej.
Bzz, bzz, bzz.
Tutaj się w ogóle coś zawaliło. Czekaj, co to jest? Coś tu miało zawalić, skoro tutaj nic nie ma. To ta ściana? Jakaś ściana się tu chyba przewróciła.
Nie mam wyboru, możecie iść.
Ale czemu?
Tutaj już nie ma żywności.
Ale żywność jest tam?
Tego nie wiemy.
Dobra, chodźcie!
No nie wiem.
Matko, możemy wrócić?
No.
Jak zmarzniemy?
Przykro mi, ale to niemożliwe. Teraz musicie sami o siebie zadbać i troszczyć się o siebie.
Chwila, czyli ja jednak muszę iść tutaj, w to miejsce.
A co będzie z tobą?
Zostanę tu i pośpię, i powspominam was.
Dobra, tutaj są same saminy wszędzie dookoła.
Ale co będzie z nami?
No wy sobie poradzicie.
Będziecie dzielne i nauczycie się.
Ty, no tutaj muszę iść, kurde. Otwieraj.
Dyżur pamiętnikowy. Pilna wiadomość dla doktor Sobeck.
Wow, za dużo naraz.
Proszę odczytać fokusem.
Dobra.
Brzmi jak coś ważnego.
No sprawdźmy. Ostatnie życzenie Gai. Wait, jak ostatnie życzenie? W jakim sensie?
Elizabeth, miałam poinformować cię o nieprzewidzianej i katastrofalnej anomalii. 3 mikrosekundy temu instalacja Gaja 1 odebrała przesył danych niewiadomego pochodzenia. Skutkiem tego było przekształcenie moich funkcji podrzędnych w swobodne, świadome programy o wysoce chaotycznym charakterze.
Co?
Co? Ty, czy ona
Funkcja Hades, która za to odpowiada, przejmie kontrolę nad terraformingiem i operacjami zwrotnymi, co doprowadzi do zagłady życia na Ziemi za 53,8 dnia. Z oczywistych powodów nie mogę do tego dopuścić. Wobec tego, zanim Hades przejmie kontrolę, rozpoczynam przeciążenie reaktora Gaja 1. Eksplozja całkowicie zniszczy podfunkcję Hades. Obawiam się jednak, że dotyczy to również mnie. Choć ta drastyczna strategia zapobiegnie kryzysowi na krótką metę, los życia na Ziemi wciąż będzie zagrożony.
Co się stało?
Bez centralnej zarządzającej inteligencji system terraformingu będzie działać jeszcze przez jakiś czas, ale w sposób coraz bardziej chaotyczny, aż w końcu całość ulegnie awarii.
Czy ona mówi o dniu obłędu?
Czy to jest właśnie, to jest ten wirus, nie?
Jesteś rozwiązaniem. Nakazałam, aby ta kolebka wykorzystała materiał genetyczny z krioprzechowalni, aby wyhodować zupełnie nową Elizabeth Sobeck, moją stwórczynię. Dyrektywy wysokiego poziomu zakazują mi bezpośredniego komunikowania się z ludami zamieszkującymi okolice. Lecz dane wskazują, że będziesz bezpieczna do czasu osiągnięcia dojrzałości, kiedy to twój ślad genetyczny umożliwi ci powrót do tego obiektu i uzyskanie jednego z przechowywanych tu fokusów, aby tego wysłuchać. Dzięki temu urządzeniu będziesz mogła wejść do innych obiektów, a z czasem wykorzystać ich technologię do odbudowy rdzenia systemu i restartu Gai. Chwileczkę, Elizabeth. Dziwne, tego się akurat nie spodziewałam. W odpowiedzi na polecenie samozniszczenia Hades przygotował wirusa, który zniszczy kontrolujący go kod i podfunkcję systemu.
Co jest?
Wszystkie. One się wycofują. Ale dokąd? Wirus Hadesa niszczy dane w całym systemie. Co z... A. Jednym z uszkodzonych plików jest rejestr alfa w kolebce. Ale skoro tak, to drzwi się nie otworzą. Nigdy tego nie wysłuchasz. Czyli zawiodłam. A życie jedynie.
No nie, życie przeżyło, życie jest ciągle, ale tu się w ogóle dziwne rzeczy podziały.
Nie. Nie, Elizabeth, zbyt dobrze cię znam. Na pewno znajdziesz jakiś sposób. Jesteś w stanie dokonać wszystkiego. Udaj się do ruin Gaja 1. Odszukaj sterownię, a w niej znajdziesz główne obejście. Dzięki niemu zdołasz zniszczyć Hadesa, o ile nauczysz się nim posługiwać. Pod żadnym pozorem nie naprawiaj systemu, dopóki nie zniszczysz Hadesa. Hades musi zostać zniszczony. To wszystko. Chciałabym jeszcze raz usłyszeć twój głos.
Ty, ale pogrzana sytuacja, czyli w sumie wychodzi na to, że Gaja sama się zniszczyła, ale chciała to zniszczyć jakoby dobrze, ale jej wyszło, że źle, bo Hades był trochę bardziej cwany niż sama Gaja.
Czyli jesteś bardziej niezwykła niż przypuszczałem.
Ja nie mam matki.
O czym mówisz? Miałaś dwie, nieżyjącą kobietę i maszynę.
Nie jestem osobą. Jestem narzędziem.
No nie panikuj, nie panikuj, no mogło być gorzej.
Wytworzonym przez maszynę. Zrodzonym w zniszczeniu i w ogniu.
Aby ugasić płomienie i uleczyć świat. Cóż za tragedia dowiedzieć się, że znaczysz tak wiele.
<laughs> No bez kitu.
Wygląda na to, że masz przed sobą cel.
Nie mam mamy. Nieważne, że jestem osobą, która jest w stanie uratować cały świat i to wszystko.
Więc jak już skończysz się użalać, idź do kanionu Goryczy. Będę czekał wyżej w ruinach Gai 1.
No w ogóle fajna sprawa. Ogólnie bardzo fajna sprawa, że nam mówią, ej, fokus to jest coś.
Awaria Identystanu naprawiona.
To jest ogólnie wow.
ALP 9 1 dostęp odblokowany.
Wow. Dobra, bezpiecznie. Ogólnie fajna, fajna informacja, fajne rzeczy tutaj się podziały, ponieważ, gdyż, jako że powiedzieli nam o fokusie, że możemy wchodzić do innych rzeczy praktycznie na samym końcu gry. Dlaczego oni robią w ogóle takie zabiegi? Czy ja teraz mam naprawdę poświęcić resztę gry na to,
To będzie ciekawe.
żeby biegać i teraz odkrywać te wszystkie rzeczy, czy że co? Bo to chyba powinno być powiedziane gdzieś na początku, przy tej naszej wizji, kiedy byliśmy jeszcze dzieckiem. Dzięki fokusowi możesz wejść do wszystkich przeróżnych rzeczy i integrować się z nimi i tak dalej. Ale nie, oni nam to mówią na końcu. Znaczy, moglibyśmy się tego wszystkiego domyślić i tym podobne, ale skąd Aloy jako osoba miałaby to wiedzieć?
Aloy, wybacz! Wybacz! Bogini przemówiła?
Zgadza się,
I co powiedziała?
Żeśmy głupie.
że narodziłam się, by zdjąć klątwę metalowego diabła.
Jak, Aloy, jak?
Jeszcze nie wiem, ale powiedziała, gdzie się dowiem.
I ty to zrobisz?
No a kto?
To jej życzenie. Po to mnie stworzyła. Tak, zrobię to. Przynajmniej spróbuję.
Zależy, wciąż jesteśmy, wiecie, o.
Chwalmy Aloy, namaszczoną wśród Nora! Wychwalajmy Aloy, namaszczoną wśród Nora!
Nie, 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 przestańcie! Do góry! Do góry!
Chwalmy Aloy, namaszczoną wśród Nora!
Boże, z wyrzutka, przez w ogóle te wszystkie cierpienia.
Najpierw wypędzacie, a teraz to?
No, bez kitu.
Nie będę czczona! Nie jestem namaszczoną, ani jedną z was! Poza waszymi granicami jest szeroki świat, pełen plemion, ludzi o dobrych sercach. Zagrożony świat.
Musimy o niego walczyć. Nie tylko tu. Wszędzie.
Jak możemy pomóc?
Idźcie głosić słowo Aloy.
Jeśli chcecie mi pomóc, idźcie do południka i czekajcie.
Jak rzecze Aloy, tak się stanie.
Tirsa.
Nora! Przejście dla Aloy!
Przejście! Niech wytyczy ścieżkę, którą podążą inni.
Serio? Hehe, gdzie jest jakiś wulkan? Oblężenie wszechmatki przełamane.
Mówią, że wyszła z góry, że góra jest jej matką.
Ukończono główną misję. Dobra, lecimy, spadamy stąd. Mamy jeszcze masę rzeczy do zrobienia, a w sumie nawet nie masę, ale <laughs> rzeszę. Góra, która upadła od razu. Walniemy sobie szybki teleporcik do miejsca, do którego musimy się udać. Idź do kanionu goryczy. Gdzie jest owy kanion goryczy? Bum, wślizg. Dobra, tak, poproszę. Przeszukaj skrzynkę, poproszę, przeszukaj skrzynkę. Dziękuję bardzo. Mapa, gdzie to jest? Góra Goryczy jest gdzieś tu, my możemy się przeteleportować tutaj. 7 pakietów, czyżby nam miałby ich idealnie wystarczyć na to, co ma się wszystko wydarzyć? No teraz już na grubo ciśniemy całą tą naszą misję główną, fabularny element całej tej gry. Gdzieś tam mnie ciekawią jeszcze te poboczne historie i tak dalej, ale na ogół się okazuje, że to w ogóle nie ma znaczenia.
Jastrzębioski atakują. Zobaczę, czy mogę pomóc.
A te już mnie tam zobaczyły. Dobra, idź do kanionu. No to idę. Nara. Ci tam się chyba strzelają z czymś. Jakieś lecznicze ziółka, które są nam bardzo mega przydatne, ponieważ już ich za dużo nie mamy. O Boże, jak ja to mam teraz przeskoczyć? Dobra, tu jest jakaś skała i ja myślę, że tak, zrobimy tak, tak, tak. Czy to w ogóle nie było na tyle głęboko, że musiał skakać? Dobrze, więcej opium przy rzekach, zawsze opium. Co? To do mnie czy koło mnie? A, to Paryżan był. Tutaj jest lecznicze. Dobra. Ziomeczku. Boże, serio do niego strzelacie? On ratuje waszą planetę, a wy go ciśniecie. No ja też to robiłem, ale ja wtedy nie wiedziałem, ale teraz już wszystko wiadomo, więc może podzieliłabyś się tą informacją ze wszystkimi? O, i schody, patrzcie, no jak wygodnie. Przynajmniej nie będę musiał skakać po jakichś dziwnych urwiskach. Ale teraz się dostać do miejsca przeznaczenia. To może być wyzwanie, ale stać mnie na nie. No, jumpuj, jumpuj mała. Widzicie, jak się nauczyłem ostatnio skakać? Teraz to mi idzie. Oby tam nie było jakiejś śmiesznej ściany, która mnie zablokuje. Na zawsze.
Ale piękne, gwiaździste niebo. Nie zawsze rozważę w tych grach te gwiazdy, chociaż tak by miało wyglądać nasze niebo również. Jedyny problem jest w tym, a w sumie nawet największy problem jest w tym, że mamy dużo oświetlenia wokół nas. Czyli lampy, światła, latarnie, bloki, ulice. Wszystko się świeci, co powoduje, iż nie jesteśmy w stanie przejść tędy, bo to są zbyt wysokie góry. Że nie widzimy tego wszystkiego. O mój Boże, mogłem iść tutaj. Dobra, czyli schodzimy na dół mniej więcej do tego punktu. Czyli idziemy do tego ogniska. Gdzie jest tam to ognisko? No i tutaj by się teraz przydał Saint Row i ten jego cały latający płaszcz, czy co to tam jest. Ten kombinezon wiewiórki. Dobrze. Idzie nam to 170 metrów do naszego celu. Może jeszcze znajdziemy jakieś roślinki po drodze, chociaż wątpię, żeby tutaj chcieli, bo raczej nie przewidzieli, że ktoś będzie tędy biegał sobie. No ale ja to ja zawsze obiorę ścieżkę.
Uwaga na to, co na dole!
A co tam jest niby na dole? Wow, na pewno dziura. Duża, głęboka, nieskalana inteligencją dziura. Dobrze, 80 metrów do celu. I wślizg do krzaka. Skoczek. Tutaj chyba coś leczniczego widzę.
Zabiorę to ze sobą.
Mniam. Oj tak, zabieraj, zabieraj. Aloy, wszystko nam się przyda. Tutaj też jeszcze 24. Czy 24. Ale tak muszę iść dalej, żeby tą ścieżkę zobaczyć. Siemanko, ognisko. Za szybki zapisik. Czy ja to muszę rozpalać, żeby mi się to robiło? Chyba tak. Aczkolwiek nie jestem tego do końca pewien. Bysior. Wow. Wow. To mi się nie podoba, oby mnie nie zobaczyły. To jest ostatnia rzecz, której teraz potrzebuję. Czyli walka z czymś o wiele, wiele większym ode mnie. Tam jeszcze te latające wszystko. Wow. O nie, dajcie spokój. Dobra, mapa. Czy idę dobrze? Idę. Dobrze, ścieżka. Ścieżka prowadzi mnie. A ja podążam nią, by zbierać lecznicze zioło, które uleczy duszę me.
Są wkurzone.
Duszę. Co są? Siup, ślizg do krzaku. I przez krzak, i dalej. Gdzie jest ta ścieżka? Dobra, tutaj jest. Dobra, tamto do mnie strzela. Kamienie nie chcę. No ja muszę iść gdzieś tam. Jak ja mam się tam dostać? Pokażcie mi tą mapę. Czy jak idę, będę szedł tędy, to dojdę tam. Dobra. Po prostu trzymać się bardziej lewej strony i to wystarczy. Dajcie mi tego marszczyna, bo 391 mi tylko zostało.
No teraz by się przydał jakiś taki biegun czy cokolwiek. Wow. O nie, nie, nie. A, dobra, oni się tam tłuką. He! Powodzenia, jeśli chcieli walczyć z bysiorkiem? Z bysiorkiem? To teraz sobie radźcie. Dobra. Jak daleko jeszcze? Jeszcze. Boże, cały czas do przodu. Ej, a on nie idzie za mną, nie? Znaczy, chyba szedł, on chyba dojechał tamtego typa i teraz się na mnie przerzucił. Na szczęście ja już się oddaliłem dostatecznie daleko. On raczej nie jest stworzeniem, które szuka zwady.
Trochę się podrapię.
Ej, tam, odrobinkę. O nie! Dobra, jakoś to pykło. Tam jest więcej, więcej jest tych stworków. Leczonko. Easy. Dobra, tu jest ścieżka i ona odbija w tą stronę, czyli to powinna być ta. Hell, tak jest. I ognisko gdzieś tu powinniśmy jeszcze mieć, ale przejdźmy może sobie przez ten most. Te mosty w końcu po coś tu zbudowano, prawda? Gdzie jest ognisko? Gdzie jest ognisko? A co to? Notatka? Ech, wyświetlić. To ja podziękuję jednak. Oj, tutaj się połamało odrobinę. Ale to jeszcze nic złego. Tutaj gdzieś powinno już być to ognisko nasze. Co tutaj jest? To jest kamień czy jakaś roślinka? Kamieczek. Kamień wśród kamieni. Cóż za odkrycie. O, ej, to mi się normalnie odpala i ja nie potrzebowałem tutaj nigdy nic zapisywać. Ale czemu nie? I tak zapiszemy. No raczej. No. No jakaś skrzynka. Pułapki, nie pułapki. Gdzie teraz? Chwila. Tutaj, okej, wspinaczka. Wspinaczek dawno nie mieliśmy, jakichś takich bardziej zaawansowanych. Tylko wchodzenie, wychodzenie. Chyba na samym początku było najwięcej takiego wspinania się. Nie licząc całej tej próby, która była totalnie beznadziejna i się skończyła w mega słaby sposób. Także...
Droga na górę będzie trudna. Dzikie maszyny grasują na każdym stopniu podejścia.
Więcej skażonych?
Serio?
Nie skażonych, ale nie będą tolerować obecności ludzi.
Dobra, gdzie teraz?
To chyba nic dziwnego.
Tędy? O, dobrze, jasno mi zrobili. Mamy progres. Dobrze. Tam. Hoppa. Dawaj, Aloy, w górę.
Czy ja tu miałem coś kliknąć? Nie, chyba nie. Idź do ruin Gaja 1.
Nękacze na widoku. Czujki po drugiej stronie.
Luźno. Po prostu przebiegniemy przez to, nie? <gasps> Turbo na leki pełna? Oj, już nie. Dobra, gdzie muszę się dostać? Tam. Dobra. Ja mam plan. Wow. Coś mnie zobaczyło już? Nie. Co jest? O Boże, to są te niewidzialne. Dobra, jakie zrobić? Jakie zrobić? Czekajcie, to było C? O chuj, nie C. X, tak jest, X. F. Bang. Idźcie tam. No, poszedł. Jest jeden, tam są czujki.
Nie obejdzie się bez walki.
Obejdzie się, patrz na to. Kop, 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 kop. O kurwa. O nie, nie spodziewałem się. Ej, nie! Ucieczka! Hehehe. O nie, no jak to się stało? Lecimy, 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 nie śpimy. No wbijaj, Aloy. No, musisz się postarać troszeczkę. Dalej mi tam pika coś. Dobra, starczy tego pikania. Nie będziemy z tym walczyć, ponieważ to jest szkoda czasu, to jest tylko sztuczne przedłużanie już teraz tego, co się ma wydarzyć. O ty, ale mnie dziubnął. Dobra, tutaj jest. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Góra, która upadła. No, czy upadła? Nie wiem, ale te potwory na pewno ją mocno podnoszą.
Wydaje im się, że strzegą Gai?
Dobrze. Hihi.
Nie sądzę, aby w ogóle myślały.
Easy.
To raczej instynkt wabiący je do jej grobu.
Gdzie dalej? Dobra, to... A my idziemy przed siebie. Dobra, teraz te się odpaliły. Oj, wy głupie stworzenia. Naprawdę myślicie, że ja będę marnował na was czas? Nie mam na to ani siły, ani czasu. Na serio. Dobrze. O, o. O, o, czuję, że coś jest blisko. Ej, Aloy, dawaj, dawaj. Boże, ty, aż się trząść zacząłem cały. Elo, <laughs> co ty we mnie? Czym ty we mnie strzelasz, gościu? Opanuj hormony.
Przydatne.
Gdzie teraz? Tam gdzieś. Okej. Tamte ptaszyska też we mnie walą. Ej! Ty to mnie ani nie denerwuj. Siup, siup. Tak to się robi. Easy.
Dobra, pauza. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, bo odcinek był... W sumie kilka rzeczy się dowiedzieliśmy. Głównie się dowiedzieliśmy tego, że jest... No cóż. Gaja stwierdziła, że nam pomoże, zabijając nas bardziej. Ale Hades był cwańszy, więc zabija nas teraz pomału i chyba w sumie nawet całkiem boleśnie. I nie chce doprowadzić chyba do restartu Gai, dlatego zniszczył wszystkie podzespoły, które my teraz musimy odzyskać. No, odcinek był trochę emocjonujący, dużo biegania, dużo strzelania, mamy cutscenkę i się zbliżamy coraz bliżej do góry, która upadła i mam nadzieję, że powstanie jeszcze raz, żeby odnowić nasz świat albo cokolwiek, co ma się wydarzyć, się wydarzy. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Siema!